Cześć! Wraz z powrotem Warhammer The Old World odkopałem stare swoje modele z piwnicy i stwierdziłem, że to jest idealny moment na to, żeby nagrać dla Was dzisiejszy materiał. I tak chciałbym poruszyć temat przechowywania oraz transportu Waszych kolekcji miniatur. Jak widzicie, mam tutaj wyłożone wiele przedmiotów, wiele akcesoriów różnych producentów, poczynając od plastikowych pudełek, po blaszane pudełka po ciastkach, przez własnoręcznie wykonane walizki, aż po gotowe produkty, tak jak widzicie tutaj. Chciałbym dzisiaj przedstawić Wam moją obiektywną opinię na temat tych produktów, ale też przedstawić trochę historii, od czego to wszystko się zaczęło, jak temat chodzenia na bitwy wyglądał 20 lat temu, jak wygląda dzisiaj. Także zapraszam na materiał. Aha, najważniejsza rzecz. Ten materiał nie jest sponsorowany przez żadną z widocznych tutaj firm. To jest moja prywatna kolekcja, którą używam do własnych, prywatnych celów. Dlatego moja opinia będzie tutaj przedstawiona obiektywnie, przez nikogo nie wymuszona ani nie opłacona. Być może pomoże Wam to w podjęciu decyzji zakupowych albo tego, w jaki sposób Wy przechowujecie albo transportujecie swoje modele. Także zapraszam jeszcze raz. Cofnijmy się zatem do przeszłości i tak pierwsze moje pudełko, w którym przenosiłem figurki, wyglądało właśnie w ten sposób. Czyli plastikowe pudełko z Ikei wyłożone papierowym ręcznikiem i w środku figurki. Nie należało to do najbezpieczniejszych metod przenoszenia modeli, szczególnie jak już były pomalowane. Metalowe modele często obijały się o siebie tutaj, nawet jeśli przekładałem je między sobą papierem. One bardzo często łamały się wtedy, farba się obijała. Także nie należało to do idealnych rozwiązań, ale kto kiedyś nie przyniósł figurek w takim właśnie pudełku, niech pierwszy rzuci kamieniem. Także zresztą do dzisiaj widać, że no cóż, jest to nadal praktykowane. Bardzo szybko uświadomiłem sobie, że potrzebuję innego rozwiązania. Nie plastikowe pudełka wypełnione papierem, tylko dedykowaną walizkę z przegródkami na modele. Jednak te walizki, które były dostępne wtedy w sprzedaży, a jak już mówiłem 20 lat temu nie było tego dużo na rynku, były po prostu za drogie, poza moim zasięgiem. Dlatego postanowiłem zrobić swoją walizkę i tak udałem się do Bricomarché. Nie wiem, czy one jeszcze istnieją tak naprawdę, ale markety budowlane nadal mają pewnie tego typu walizki w swoim asortymencie. Po prostu zwykła, pusta walizka w środku.
A następnie udałem się do zakładu tapicerskiego i tam wtedy dostałem za darmo pianki. Dwie warstwy, bodajże 1,5 centymetra, jeśli dobrze pamiętam, sklejone ze sobą, gdzie w jednej z nich wyciąłem otwory na modele. Powiem tak, to rozwiązanie służyło mi naprawdę wiele, wiele lat. Byłem na wielu turniejach z tą walizką i modele też przetrwały. Potrzeba matką wynalazku i tak, kiedy pojawiło się zapotrzebowanie na więcej miejsca albo na dodatkową walizkę, postanowiłem pokombinować dalej. I tak udało mi się dostać kilka arkuszy pianki ze starych walizek GW. Wydaje mi się, że po likwidacji jednego z poznańskich sklepów udało mi się właśnie z 3-4 takie arkusze dostać. W dniu dzisiejszym tak naprawdę możemy zamówić z wielu stron internetowych gotowe tego typu arkusze z otworami pod wymiar. Zresztą arkusz też może być już zamówiony pod wymiar, także w dniu dzisiejszym akurat pod tym względem mamy bardzo dużą dowolność. Zresztą zobaczcie, jak to wygląda w walizce. Walizka to jest kolejna walizka na narzędzia, którą kupiłem też w markecie budowlanym. Okazuje się, że idealnie pianki z walizki GW pasują do środka, także jest to naprawdę fajne, eleganckie rozwiązanie, które do tej pory też mi się sprawdza. To rozwiązanie było o tyle fajne, że po prostu było tanie. Tak? Kolejna iteracja jakby walizki własnoręcznie robionej trochę po taniości. Na moje potrzeby nadawała się idealnie, głównie dlatego, że też zbierałem armię Wysokich Elfów, gdzie te modele nie były jakoś bardzo rozbudowane, nie były w skali heroic, dlatego idealnie mieściły się właśnie w te przegródki. W dzisiejszych modelach mamy ten problem, że one są już robione typowo w skali heroic, mają bardzo dużo odstających elementów i jakby to jest minus wszystkich gąbkowych walizek z przegródkami. Po prostu bardzo często te modele tam w środku się nie mieszczą albo te odstające elementy się łamią, dlatego to też musicie mieć na uwadze. W zależności od tego, jakie modele zbieracie, do jakich systemów, takie też rozwiązanie powinniście zastosować. Gdyby na przykład chodziło o Flames of War, czy modele czołgów, pojazdów, które mieszczą się właśnie w tych przegródkach, czy stare modele do Warhammera Fantasy, jakby wydaje mi się, że akurat tutaj nie ma problemu. Ale nowe modele do Age of Sigmar, które faktycznie są już bardzo rozbudowane, tu już może być problem. Swoistą rewolucją moim zdaniem stało się powszechne używanie magnesów neodymowych w naszym hobby. I tak z walizek z piankami przerzuciłem się z czasem na blaszane pudełka. I tak jak widzicie, mamy tutaj Pudełko po herbacie, blaszane pudełko Wawel po słodkościach, czy blaszane prezentowe pudełka z Lidla. Generalnie ten wariant też jest bardzo ekonomiczny. Jeśli dobrze pamiętam, to 3 takie pudełka w Lidlu albo w Pepco kosztowały chyba 20 zł, a jak widzicie, mieści się tutaj naprawdę sporo figur. Ja używam najczęściej magnesów 5 na 2 mm okrągłych do magnesowania modeli piechoty i do Warhammera 40 000 i teraz obecnie już do Warhammera The Old World. I jakby nie widzę różnicy między tym, jak zachowują się modele metalowe, plastikowe czy modele drukowane z żywicy pod względem jakby siły trzymania tych magnesów. Także 5 na 2 magnes okrągły wydaje mi się tutaj jak najbardziej spoko rozwiązaniem. Magnesy o grubości 2 mm mieszczą się idealnie pod podstawką Games Workshop czy konkurencji. Niekiedy potrzeba wkleić na przykład bardzo cienką blaszkę czy kawałek plastiku pod magnes, tak, żeby uzyskać jakby równą powierzchnię styku magnesu razem z blachą, do której on ma po prostu się przymagnesować. To zapewnia jakby najbezpieczniejsze i jakby najtrwalsze, najmocniejsze połączenie. Także to było jakby moje podejście przy magnesowaniu modeli. Oczywiście im większy magnes, tym lepsza siła przyciągania, ale tym większe ryzyko, że na przykład chwytając za model, wyrwiemy model z podstawki, a podstawka zostanie cały czas na blaszy. Także to weźcie też pod uwagę. Oczywiście jak pojawiają się modele cięższe, to wtedy albo trzeba zwiększyć magnesy, albo zwiększyć ich ilość. Przechodzimy do kolejnej transportowej iteracji i tak mamy przed sobą dedykowane już naszemu hobby kartony do przenoszenia modeli. Firmy Safe and Sound, polska firma, która ma w swoim asortymencie zarówno piankowe walizki, jak i te magnetyczne. To za chwilę otworzymy, pokażę Wam. W każdym razie chciałbym nawiązać do tej, ponieważ ona łączy jakby w sobie te elementy, o których mówiłem już wcześniej, czyli właśnie wycięte ramki z pianki. To jest walizka w rozmiarze XL, która mieści w sobie dwie warstwy tego typu pianki. Na wieczku mamy przyklejoną warstwę ochronną, walizka zamyka się na rzepy. Generalnie te walizki to walizki kartonowe, także tutaj też musicie wziąć pod uwagę, że wszelkich mechanicznych albo powiedzmy wypadków mogą one nie przetrwać. No po prostu jest to karton. Też podatny jest na jakby warunki, jak wam to zamoknie, no to rozmięknie i tak dalej, i tak dalej. Także to trzeba też wziąć pod uwagę. Innym wariantem pudełek ze stajni Safe and Sound są pudełka magnesowane, to znaczy, już wam pokażę.
Mamy walizki z przyklejoną warstwą magnetyczną, w tym wypadku na wieczku oraz na spodzie. Dzięki temu możemy magnesować modele jakby w dwóch płaszczyznach. Ja tej walizki konkretnie akurat używam do przenoszenia pojazdów, do Herezji Horusa. Fajnie nadaje się właśnie do przenoszenia czołgów. Je też mam zmagnesowane, zresztą mogę Wam pokazać. W każdej z gąsienic mam po dwa magnesy, 5 na 2 mm, tak jak wcześniej. To jest akurat model drukowany, a trzyma się na tych magnesach naprawdę bardzo dobrze. Wiem, że producent ma w sprzedaży pudełka tylko z magnesem właśnie na spodzie albo w wersji podwójnej, ale też w większych rozmiarach. Tutaj musicie uważać z tego względu, że ja początkowo kupując tą walizkę myślałem, że będę trzymał piechotę zarówno na spodzie, jak i tutaj na denku. Finalnie okazało się, że przez wystające miecze, sztandary i tak dalej modele niekiedy trafiały w siebie i po prostu się łamały. Także jeśli macie taki plan, to weźcie pod uwagę kupno wyższej walizki albo po prostu trzymajcie modele tylko na dolnym poziomie. Tutaj uwaga, żeby zwrócić uwagę właśnie na tą płytkę na denku, która ma tendencję niestety do odklejania się, jeśli jest do nieprzyczepionych dużo ciężkich modeli. Także na to uważajcie, bo te płytki magnetyczne, one są po prostu do tego kartonu przyklejane. Do tych walizek możemy dokupić też taką dedykowaną torbę, w której mieszczą się ze spokojem dwie tej wielkości walizki właśnie XL albo ta XXL plus XL. Dwie walizki XL zostawiają jeszcze trochę miejsca, żeby dołożyć podręcznik. Wiadomo, w Herezji Horusa te podręczniki są <laughs> bardzo grube, także na to akurat tam znajdzie się miejsce. Na stronie producenta znajdziecie wszelkiej maści konfigurację tych walizek, jeśli chodzi o wielkość, wysokość tych pudełek, rodzaj pianek w środku, czy w przypadku tych magnetycznych, czy ma być magnesowana tylko dołem, czy górą i dołem, również wysokość tego pudełka może się różnić, także jeśli faktycznie jesteście tym zainteresowani, to sprawdźcie sobie na stronie producenta. Ok, ale przyjrzyjmy się teraz kosztom. Według strony producenta każda z tych walizek kosztuje 119 zł. Zarówno ta z piankami, jak i ta magnetyczna. Obie te walizki, które tutaj mam zaprezentowane, to walizki XL. Dodatkowo, żeby przenieść dwa takie pudełka, a tyle pewnie będzie co najmniej potrzebne, żeby zapakować się właśnie na jakąś gierkę, będziemy potrzebowali tą torbę, którą przed chwilą tutaj Wam pokazywałem, która kosztuje 180 zł. I tak pełny komplet pudełek razem z torbą, żeby zapakować właśnie cały szpej, to wydatek około 400 zł.
Puentując, jeśli chodzi o pojedyncze pudełko, wydaje mi się, że to naprawdę w porządku rozwiązanie. Za około 100 zł mamy ready to go rozwiązanie, żeby zapakować tam nawet 80 modeli piechoty albo różnego rodzaju innych jednostek. Niemniej kompletując zestaw do transportu jakby całej armii, czyli dwie walizki albo walizka XXL czy Megabox, jeśli dobrze pamiętam, plus jeszcze takie pudełko, plus torba, to już robi nam się wydatek ponad 400 zł, także to też nie są małe pieniądze, weźcie to też pod uwagę. Kolejnym sposobem na transport waszych miniatur jest walizka od Green Stuff World. W tym wypadku mamy tutaj walizkę w rozmiarze M. Producent sprzedaje jeszcze walizki w rozmiarze S i bodajże L. Koszt tego typu walizki w rozmiarze M to na ten moment 50 euro według strony producenta. Walizki od Green Stuff World, trzeba przyznać, że od zewnątrz prezentują się całkiem fajnie. Przede wszystkim dostajemy gotowy produkt, łącznie z torbą, dostajemy jeszcze pasek do noszenia na ramię, także od zewnątrz generalnie walizka prezentuje się całkiem fajnie, elegancko, nie jest za duża. Jednakże w przypadku walizki od Green Stuff World mam takie wrażenie, że jest to rozwiązanie w stylu CCC, czyli cena czyni cuda. Zresztą zobaczcie, jak ona wygląda w środku. Jest to walizka z MDF-u, która, uwaga, wymaga samodzielnego złożenia. I nie tylko złożenia, ale też sklejenia. I to jest bardzo istotne, bo już na etapie montażu walizki musicie być pewni tego, jakie wysokie chcecie w tej walizce zrobić półeczki. Dodatkowo ta walizka jest magnetyczna, to znaczy dostajemy razem z półeczkami 4 arkusze folii magnetycznej do samoprzylepnej, którą musimy przykleić też na płytki z MDF-u. Akurat jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju folie magnetyczne, ferromagnetyczne i tak dalej, nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania. Testowałem wyklejenie pudełka po jakimś zestawie z Warhammera właśnie folią ferromagnetyczną, ale moim zdaniem to połączenie z magnesem jest po prostu za słabe, modele odklejają się, przewracają, przesuwają się i tak dalej. Także w folię ferromagnetyczną bym nie szedł, chyba że naprawdę jakąś bardzo grubą. Jak widzicie, ja moją walizkę skleiłem w ten sposób, że użyłem dolnej podstawy jako też powierzchni, którą wykleiłem tą folią magnetyczną, żeby potencjalnie móc jakiś duży model tutaj zmieścić. Niemniej Szyny, które wkleiłem tutaj po bokach, które są tutaj widoczne, no one są wklejone już tak naprawdę na amen, także to już z góry definiuje mi, jakiej wysokości półeczki w tej walizce mogę już mieć. Także naprawdę przed sklejeniem warto się zastanowić, do jakiego celu chcecie to użyć, bo później będzie już z tym trochę problem, żeby to zmienić. Niemniej za kwotę właśnie tych 250 zł takie rozwiązanie, powiedzmy, że eko, jest naprawdę spoko. Aczkolwiek, jak już mówiłem, ja nie jestem zwolennikiem wszelkiej maści tych folii magnetycznych. To po prostu wydaje mi się, że to jest po prostu za słabe. Jeśli chciałbym tego używać, to musiałbym praktycznie wymienić wszystkie magnesy w podstawkach na naprawdę dużo większe. Także, nie wiem, czy to już jest warte zachodu tak naprawdę. Tak jak wspominałem, walizka sama w sobie w tym komplecie waży około 3 kg, wymaga samodzielnego złożenia. W pakiecie dostajemy jeszcze tą folię ferromagnetyczną, którą ona jest samoprzylepna, ale też musimy ją sami przykleić. Niemniej po godzinie pracy faktycznie otrzymamy tego typu produkt. Jeśli chodzi o stabilność tego MDF-u po sklejeniu, wydaje mi się, że ona jest w miarę sztywna, także nie obawiałbym się, że coś może tam się z nią stać. Niemniej, zobaczcie, pod wpływem, pod ciężarem na przykład większej ilości metalowych modeli, te półeczki mają tendencję raczej do uginania się. Także też uważajcie, żeby jakby nie pakować modeli tutaj na zero, ponieważ po ugięciu faktycznie mogą Wam się te modele uszkodzić. Ostatnim produktem, który chciałbym Wam pokazać, jest walizka od A-case. Co najważniejsze, od polskiego producenta. I w przypadku tego produktu trzeba powiedzieć, że wchodzimy już tutaj w klasę premium. Dlaczego w klasę premium? No cóż, idzie za tym zarówno cena, jak i jakość wykonania. Przede wszystkim walizkę otrzymujemy w wytrzymałym neoprenowym futerale z kieszonką dodatkową na akcesoria, których brakowało tak naprawdę w poprzednich produktach. Ale to nie futerał jest tutaj najważniejszy, tylko to, co jest w środku. I tak jak widzicie, walizka składa się z aluminiowej, malowanej proszkowo ramy oraz stalowych półek, idealnych do modeli, które mają magnesy na podstawkach. Zresztą zobaczcie. Wygląda to raczej porządnie. Przede wszystkim magnesy dobrze trzymają się właśnie stalowej półki, także to już jest bardzo duży plus. Na pewno dużo lepiej niż folia ferromagnetyczna. Tu jak widzicie, ten magnes łapie praktycznie od razu i potrzeba użyć faktycznie trochę siły, żeby ten model z tej półeczki oderwać. Jak widać, dysponujemy pełną regulacją, jeśli chodzi o wysokość półek i każda z półeczek ma system blokujący jej wysunięcie się. Tu jest taki bolec, który po prostu wsadzamy tutaj w ramę i to uniemożliwia wysunięcie się przypadkowe półki. Widać to w tym wypadku. Nie jestem w stanie tej półki wysunąć, także o wypadek na pewno będzie ciężko. Jak widzicie, tutaj mam trochę moich modeli do Herezji Horusa, ponieważ brałem tą walizkę na ostatnią grę i widać tą właśnie dowolność, o której już mówiłem wcześniej, czyli na dole możemy wsadzić trochę większe modele, o, w tym przypadku model właśnie Dreadnoughta, czy tutaj jakieś czołgi, a na pozostałych półkach modele piechoty. Z takich technicznych rzeczy to sama w sobie walizka waży 2,5 kg. Jej wymiary są dostosowane do tego, że możecie ją wsadzić w bagaż podręczny w samolocie. Tak jak mówiłem, wykonanie w tym wypadku właśnie też jest klasy premium, co pociąga za sobą też odpowiednią cenę. No, tu nie ukrywajmy, w przypadku tej walizki to jest walizka typu Messenger. Koszt takiej walizki to 1000 zł. Przy czym naprawdę walizka sama w sobie jest bardzo stabilna, wytrzymała. Ja sobie cenię to, że magnesując modele jestem pewny, że z nimi się nic nie stanie podczas transportu. Także ten szkielet aluminiowy jest na tyle wytrzymały oraz zastosowanie tych półeczek stalowych powoduje to, że jakby modele są w pełni bezpieczne. Nie wątpię, że w przypadku takiej walizki cena może być dla wielu zaporowa. Faktycznie 1000 zł za walizkę do przenoszenia modeli wydaje się to bardzo dużą kwotą. Jednak tak jak mówiłem, wydaje mi się, że to jest produkt stricte klasy premium. Jeśli ktoś faktycznie inwestuje bardzo dużo czasu i pieniędzy w swoje hobby, no to też chce, żeby te modele były przenoszone bezpiecznie i żeby się nic z nimi nie stało. Wydaje mi się, że to rozwiązanie jakby to gwarantuje. Niemniej każdy z nas musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jakby jest to tego warte. Jak widzieliście, odbyliśmy dzisiaj niezłą podróż w przeszłość i przeszliśmy przez wszelkiego rodzaju etapy i stadia rozwoju tego hobby. Od produktów bardzo podstawowych, ponad 20-letnich, aż po stricte dedykowane produkty dla hobbystów kosztujące paręset złotych. Także jak widzicie, jakby spektrum jest bardzo olbrzymie, możliwości też mamy bardzo duże, także każde z tych rozwiązań tak naprawdę jest zależne od nas, od naszych upodobań, od tego, ile jesteśmy w stanie za to zapłacić i czego tak naprawdę wobec tych produktów oczekujemy. Finalnie nie chciałbym powiedzieć, który produkt jest najlepszy, kupcie to, kupcie tamto. Przede wszystkim raz, że nic z tego nie mam, dwa, że nie chciałbym być hipokrytą i wmawiać Wam, który produkt musicie kupić, który nie i tak dalej. Wiadomo, każdy z nas musi sobie taką decyzję podjąć samemu. Ja liczę, że ten materiał, który dzisiaj nagrałem, pomoże Wam jakby odpowiedzieć sobie na pewne pytania. I jeśli pomógł Wam ten materiał w podjęciu jakiejś decyzji albo macie jakieś przemyślenia na ten temat, to dajcie znać w komentarzach, chętnie zobaczę, co na ten temat myślicie. No cóż, ja spadam do malowania. Cześć!